Podobnie jak w przypadku pozostałych instytucji, poprzednich instytucji finansowych, jeżeli nie istnieje ani testament, ani protokół podziału, wówczas istnieje konieczność wypełnienia formularzy w formacie wymaganym przez daną spółkę. W wypadku istnienia testamentu albo protokołu do następnego etapu przechodzi się bezpośrednio.
このパターンは会社を経営してた人が亡くなったりすると、その配偶者や子供がこの手続きを取ることになります。
Ten rodzaj postępowania spadkowego występuje najczęściej w sytuacjach, w których osoba zmarła, spadkodawca była osobą zarządzającą spółką niepubliczną i udziały w tej spółce są dziedziczone przez spadkobierców.
配偶者や子供たちはそのまま株を保有することもあるし、会社が買い取ることもあります。
W tym wypadku istnieje zarówno możliwość, w którym spadkobiercy, czyli współmałżonek i dzieci decydują się zachować swoje udziały w danej firmie, jak i możliwość taka, że firma wykupi od spadkobierców ich udziały w firmie.
交渉次第です。
Jest to decyzję podejmuje się w wyniku negocjacji bezpośrednio z firmą.
はい、続きまして、不動産の名義の変更についてです。
Następna procedura dotyczy postępowania w wypadku nieruchomości.
戸籍謄本などを出生から死亡まで集めたりします。
Ta procedura wymaga przedstawienia odpisu z księg rodowych od narodzin do śmierci spadkodawcy.
ただ、相続人が1人だったり、もしくは遺言書があるような場合には分割協議をしません。
W wypadku, kiedy jest tylko jeden spadkobierca lub w wypadku, w którym jest testament, nie istnieje konieczność przeprowadzania konsultacji dotyczących podziału majątku w tym wypadku.
必要書類を法務局に提出するだけです。
W tym wypadku niezbędne dokumenty się przekazuje bezpośrednio do Homukyoku, czyli jest to Regionalne Biuro Ministerstwa Sprawiedliwości, regionalne przedstawicielstwo Ministerstwa Sprawiedliwości.
はい、相続人が複数いる場合には、もう何度もお話ししてますが、遺産分割協議をしてください。
W wypadku, kiedy istnieje wielu spadkobierców, oczywiście tak jak wcześniej o tym mówiliśmy, istnieje konieczność przeprowadzania konsultacji dotyczących podziału majątku.
法務局の審査をし、名義変更の登記が完了します。
Następnie występuje się właśnie do Homukyoku, czyli do tego regionalnego przedstawicielstwa Ministerstwa Sprawiedliwości o rejestrację zmiany własności.
こちらの手続きも、2、3ヶ月かかると思っていた方が良いでしょう。
Ta procedura do tego momentu zajmuje około miesiąca do 2 miesięcy.
最後に家具や貴金属、宝石などの手続きの方法です。
Na końcu chciałabym omówić procedurę dotyczącą dziedziczenia mebli, metali i kamieni szlachetnych.
そのまま相続人が相続することもありますが、換価分割といって、これらの遺産を古物商などに売却をして、その金銭を相続人で分けることが一般的です。
I zdarzają się takie przypadki, w których spadkobiercy zachowują te rzeczy w ich postaci, bez dalszych zmian. Natomiast często stosowany jest taki mechanizm, który się nazywa kanka bunkatsu, czyli sprzedaż i podział zysków ze sprzedaży między spadkobierców. Po polsku to się nazywa podziałem cywilnym, ale tu są różnice w procedurze, bo podział cywilny w Polsce jest przeprowadzany na całym majątku, a nie tylko na jego fragmentach.
金やプラチナなどを登録されている業者に預けている方も多いと思いますが、
Zdarza się również, że złoto i platyna są przechowywane w firmach, które są certyfikowanymi handlarzami złotem i platyną.
その時は有価証券の時と同じ流れになります。
Wówczas procedura jest taka sama jak w przypadku papierów wartościowych.
はい。では最後にですね、こうした、いろいろ相続手続きを説明しましたけれども、それに備えて生前から準備しておくと良いことを説明します。
Na końcu chciałabym wyjaśnić, co dobrze przygotować za życia, biorąc pod uwagę, jak będzie wyglądał przebieg postępowania spadkowego, tak jak omówiłam to wcześniej.
はい。1から4まで書きました。
Są cztery główne rzeczy do przygotowania.
1番の特効薬は遺言書です。
Pierwsze to sporządzenie testamentu.
それから、認知症になっちゃった時のことに備えて、成年後見制度を利用するといいでしょう。
Następnie jest decyzja o skorzystaniu z dobrowolnego systemu opieki nad osobami niepełnosprawnymi. To jest procedura, z którą się występuje, jeżeli się stwierdzi, że istnieje niebezpieczeństwo utraty zdolności oceny, czyli jakiejś choroby regresywnej, demencji.
そ れ
We własnym wypadku.
Powtórz to jeszcze raz, to drugie.
Jeżeli osoba podejrzewa, że grozi jej jakaś regresywna choroba, demencja albo coś takiego, może wystąpić o dobrowolną, może podjąć dobrowolną decyzję o skorzystaniu z systemu opieki nad osobami niepełnosprawnymi.
Demencja.
それから相続手続きについてやっておいてほしいという死後事務委任契約という契約を信頼できる人と結んでおくのもいいでしょう。
Jeszcze jedną z rzeczy, którą Państwu polecam jako wartą wykonania, jest zawarcie umowy o powierzeniu formalności pośmiertnych z osobą, której ufamy.
似たようなものですが、エンディングノートというところにどんな財産を持っているとか、そういった備忘録を書いておくのもいいでしょう。
Jeszcze jedną z rzeczy, którą warto przygotować, jest coś, co się nazywa ending note, czyli po polsku możemy powiedzieć list pożegnalny, albo na to się czasami mówi nieformalny testament. Jest to dokument, który nie ma mocy prawnej, ale w którym warto zawrzeć różne, no można w nim zawrzeć wszystko, ale na przykład lista dobytku, spis majątku, który się posiada, może się również znaleźć w tym dokumencie.
はい。大体相続問題で相続手続きで揉める人というのはパターンが決まっています。私もたくさんの相続案件を手掛けてきましたが、ここに並べてるような該当する場合は相続で揉めやすいです。
Z mojego doświadczenia, ja się zajmowałam bardzo wieloma przebiegami spadkowymi, z mojego doświadczenia są konkretne grupy, wobec których istnieje duże ryzyko konfliktu w wypadku o podział majątku spadkowego.
この中に該当しそうな人はぜひ生前に対策をしてください。
Jeżeli ktoś z Państwa poczuje, że być może należy do jednej z tych grup, gorąco polecam odpowiednie przygotowania za życia.
遺言書の作成、これが一番良いとお伝えしました。
Wcześniej mówiłam, że najlepszym środkiem zaradczym jest sporządzenie testamentu.
何度も言っていますが、相続人同士が話し合う余地がないので、争いになりません。
W momencie, w którym istnieje testament, nie dochodzi do konsultacji w sprawie podziału majątku między spadkobiercami, więc nie pojawia się możliwość sporu.
遺言の種類を細かく書いておきました。自筆証書遺言、公正証書遺言、秘密証書遺言です。
W dokumentach dokładnie przedstawiłam Państwu, w dokumentacji dokładnie przedstawiłam Państwu te główne trzy rodzaje testamentów oraz ich główne cechy, czyli testament holograficzny, notarialny i tajny.
はい。それぞれにですね、メリットとデメリットがあります。
Każdy z tych rodzajów testamentów ma swoje wady i zalety.
自筆証書遺言は手軽に自分で書けば作れますが、なくしたり偽造の恐れがあります。
Testament holograficzny jest bardzo łatwo samemu przygotować we własnym zakresie, natomiast zawsze istnieje ryzyko, że zostanie on zagubiony, nie zostanie odnaleziony po śmierci albo że zostanie na przykład sfałszowany.
公正証書遺言はお金はかかりますが、完璧な遺言書がほぼほぼ作れます。
Testament notarialny jest kosztowny, ale istnieje gwarancja, że zostanie przygotowany bez żadnych błędów i że będzie no, doskonałej formie.
公証役場で作るんですが、その公証役場にいる公証人という職業の人は、
Przygotowywuje się go w biurze notarialnym i w tym wypadku tej procedury notariusz.
前職が裁判官や検察官だった人たちなんです。
Ci notariusze, którzy to przygotowywują, często mają to również doświadczenie zawodowe jako sędziowie albo policjanci, zanim zostali notariuszami.
そういう人が作成のお手伝いをしてくれるので、安心できます。
Ponieważ osoba z takim doświadczeniem zajmuje się przygotowywaniem testamentu, możemy spokojnie powierzyć im to zadanie.
ぜひ公正証書で遺言を作ってください。
Dlatego polecam Państwu, żebyście Państwo przygotowywali testament u notariusza.
それから簡単に説明をしますが、成年後見制度という制度が日本にはあります。
Następnie chciałabym krótko wytłumaczyć działanie w Japonii systemu prawnej opieki nad osobami pełnoletnimi, dorosłymi, który istnieje w Japonii.
認知症や知的障害、精神障害などで判断能力が低下している人のために、そういう人を援助する人を家庭裁判所が選ぶ、そういう制度です。
W ramach tego systemu sąd rodzinny ustanawia osobę, która będzie wspierała osoby dorosłe, które cierpią na demencję, są niepełnosprawne intelektualnie albo niepełnosprawne umysłowo lub mają z innego powodu obniżenie zdolności oceny.
その援助してくれる人を成年後見人と言います。
Osoba, która zajmuje się wsparciem takich osób, nazywa się Seinen Kokenin, czyli opiekun prawny osoby dorosłej.
この人が、本人が騙されそうになったり、難しい契約を迫られた時に成年後見人がお手伝いをして代わってやってくれます。
Opiekun prawny występuje jako przedstawiciel, jako pełnomocnik osoby objętej tym systemem i jego zadaniem jest chronienie tej osoby przed byciem oszukanym albo pomoc w zawarciu jakichś bardziej skomplikowanych kontraktów.
大きく2つに分けて、成年後見制度には法定後見制度と任意後見制度と2つあるんですけれど、
Ten system jest podzielony na dwa segmenty. Jeden z nich to jest Hotei Koken Seido, czyli ustawowy system opieki, natomiast drugi to jest Nin'i Koken Seido, czyli dobrowolny system opieki.
判断能力が衰える前に、頭がしっかりしている時に、契約で自分の気に入った人を後見人に選んでおくということができるのが任意後見制 度です。
W tym dobrowolnym systemie, czyli Nin'i Koken Seido, póki jeszcze mamy władze umysłowe, nasza zdolność oceny nie została utracona, możemy zawrzeć umowę z osobą, której ufamy, o to, żeby została naszym opiekunem prawnym.
これですね。任意後見制度。これを読んでみてください。
Ten wykres pokazuje działanie systemu dobrowolnego opieki.
はい。それから死後事務委任契約といって、今まで説明をしてきましたさまざまな、相続手続き、面倒な手続き、大変な手続きあったかと思います。
W moich wyjaśnieniach do tej pory wspomniałem o tym, że istnieje wiele różnych bardzo kłopotliwych i czasochłonnych procedur, które się wykonuje po śmierci. I właśnie z myślą o ułatwieniu rodzinie tych, czy spadkobiercom tych procedur można zawrzeć umowę o powierzeniu formalności pośmiertnych, czyli Shigo Jimu Inin Keiyaku.
それを委任契約を結んだ人にやってもらうということができます。
Osoba, z którą zawarliśmy tę umowę, wykona wszystkie te procedury w naszym imieniu.
葬儀社と打ち合わせをしたり、納骨をしたりもやります。
Może to dotyczyć wręcz takich spraw właśnie jak uzgodnienie pogrzebu z firmą pogrzebową, przeprowadzenie ceremonii pogrzebowych, kremacji i pochówku.
それから死亡届を出したり、年金の手続きなどもしてくれます。
Osoba taka również złoży zawiadomienie o śmierci i wykona wszystkie niezbędne procedury związane z ubezpieczeniem zdrowotnym i emerytalnym.
その他、いろいろ決めておけば、契約に決めておけばやってくれますので、これも活用するといいでしょう。
W umowie możemy również sprecyzować inne rzeczy, które chcielibyśmy, żeby taki wykonawca formalności pośmiertnych w naszym imieniu wykonał.
最後にエンディングノート、財産とかの備忘録なんですけど、その作成についてです。
Na końcu chciałam jeszcze wspomnieć o przygotowywaniu tego listu pożegnalnego, czy też nieformalnego testamentu, który często jest właśnie takim ogólnym zarysem tego, co pamiętamy albo co wiemy o naszym majątku spadkowym.
亡くなった人の財産を知ることはとても難しいです。
I jedną z najtrudniejszych, bardzo trudną rzeczą jest ustalenie, jaki jest majątek spadkowy po spadkodawcy.
ただこのエンディングノートにどんな銀行にいくらあるのかとか、番号はどうなのかとか、有価証券は何かとか書いておくと大変有益な情報になります。
Jeżeli w takim liście zawrzemy informację o tym, na przykład w jakich bankach przechowujemy oszczędności, jakie są numery kont, czy mamy papiery wartościowe i gdzie, to są niesamowicie cenne informacje dla spadkobierców.
ただ気をつけてください。遺言書と違って法的効果はないので、あくまでも予備的なものです。
Ale w odróżnieniu od testamentu, i to jest punkt, o którym trzeba pamiętać, ten dokument nie ma mocy prawnej, więc jest to w najlepszym razie wsparcie, pomoc spadkobiercom w rozeznaniu się w sytuacji.
はい、本日のまとめです。これで終わりです。
Na koniec chciałabym podsumować dzisiejszą prelekcję.
はい、民法に定められた法定相続分というのがあります。
Pierwsza ważna rzecz jest taka, że w prawie cywilnym jest zdefiniowany udział spadkowy. Jest to ustawowy udział spadkowy, czyli hoteki sozoku.
相続手続きには期限があるのでお早めに。
W procedurze spadkowej istnieje limit czasowy na przeprowadzenie tego postępowania, w związku z czym należy je przeprowadzić jak najszybciej.
相続手続きを楽にするために生前から対策をしておくのがベストです。
Dla ułatwienia przeprowadzania postępowania spadkowego najlepiej poczynić przygotowania za życia.
ぜひ専門家に相談して遺言書を書いておきましょう。
Koniecznie proszę się skonsultować ze specjalistą i sporządzić testament.
はい、ご不明な点はいつでもご相談ください。
Jeżeli macie Państwo jakieś wątpliwości, zawsze służymy radą.
はい、長時間のご清聴ありがとうございました。
Dziękuję Państwu za wysłuchanie.
Bardzo dziękujemy za ten ciekawy wykład. Udało nam się skończyć troszeczkę szybciej niż planowaliśmy, ale to dobrze, bo mamy więcej czasu na zadawanie pytań i odpowiedzi.
非常に興味深いプレゼンテーションありがとうございます。思った以上早く終わりましたので、質問の時間はたっぷりあります。
Zapraszam do